Nadal piękna po menopauzie. Co też możemy dla siebie zrobić? Na pewno zmianę podejścia. I powiem Wam, że najlepsze chyba, co moja mama zrobiła dla mnie, to to, że tak ładnie idzie pod rękę z czasem, że nie histeryzuje przy każdej nowej zmarszczce, że o siebie dba i że jest szalenie kobieca w swoim już naprawdę, naprawdę poważnym wieku. Także teraz przejdziemy już do praktyki. Co się dzieje po menopauzie? No pierwsza rzecz to wiemy, że spada poziom naszych kobiecych hormonów. Mężczyznom też, ale u nas kobiet to przebiega gwałtowniej, więc my mamy tutaj troszkę gorzej, pewnie wzdychacie jak zwykle. Ale te właśnie kobiece hormony są takim czynnikiem napędowym dla produkcji kolagenu, który z kolei jest czynnikiem zagęszczającym i strukturyzującym skórę. Zwiększa się też przepuszczalność jelit, czyli wchłanianie jest gorsze i to jest najsilniejszy tak naprawdę argument za tym, żeby dać naszemu ciału gotowca, czyli żeby mądrze suplementować tym właśnie wspomnianym kolagenem. Tutaj mamy dla Was eliksir dla pięknej cery, gdzie ta dawka jest bardzo wysoka, ale też bardzo ważne biosiarką, która jest składnikiem wszystkich tak naprawdę naszych tkanek, łącznie z jelitami, no ale też oczywiście skóry naszej buzi, szyi, dekoltu i całego ciała. Powinnyśmy też ćwiczyć, dlatego że oczywiście, że pewne opadanie grawitacyjne będzie występowało, to jest normalne, ale możemy naprawdę to spowolnić. I ja Wam tutaj pokażę takie ćwiczenie, gdzie będzie ćwiczyła właściwie cała buzia, a mocno ten owal, na którym nam zależy. Wkładamy trzonek łyżeczki do ust, ale ważne, że musimy zawinąć wargi do środka i nie zaciskać ich na łyżeczce. Wysuniemy też brodę. O tak, zawijam. I robię to bardzo powoli, tak jest trudniej 30 razy, a potem unoszę łyżeczkę i liczę do 15. Robimy to trochę dłużej niż ja tutaj. No i potem mamy składniki aktywne. Nowoczesna kobieta coraz częściej zaczyna używać czystych składników aktywnych, bo niestety z kremami to tak jest, że niektóre są bardzo dobre, a niektóre mają bardzo mało składników aktywnych, 80 nawet czy 90% Mogą w kremie stanowić wypełniacze. My nie bardzo nad tym mamy kontrolę. Natomiast kontrolę mamy, jeśli użyjemy na przykład peptydów, tutaj są takie imitujące działanie botoksu, wypełniające skórę taką podściółeczką tłuszczową, to jest bardzo cenne właśnie w starszym troszkę wieku, i kwas hialuronowy, który bardzo mocno nawilża. To jest tylko część propozycji z naszej linii, ale chodzi mi tutaj o ideę. Idea jest taka, że mieszamy sobie w dłoni same aktywne czynniki, czyli nie mamy żadnego zbędnego balastu. A jeśli jeszcze chcemy, żeby one nam się pięknie wchłonęły, o, tu mam rolerek, to możemy wykonać szybki masaż też szyi, przecież na szyi nam zależy. Szybki masaż, troszkę dłuższy niż ja tutaj robię, całej szyi właśnie twarzy, także i głowy, pionowo i poziomo, rolerkiem galwanicznym, bez męczenia, przebijania skóry i w tym momencie wszystko nam się ładnie wchłonie. Czyli pamiętajmy, suplementacja, ćwiczenie, masaże, mądra pielęgnacja i naprawdę będziecie piękne i urocze bardzo, bardzo długo. Nie będziecie wyglądały jak swoje córki, bo byłoby to trochę dziwne, ale także dla swoich córek i wnuczek będziecie bardzo, bardzo apetyczne.